Posłuchajcie takich oto akordów zawieszonych, które przed chwilą właśnie, których progresję przed chwilą wymyśliłem. Oto ona. Przepięknie brzmi, prawda? A zatem, tak jak mówiłem, warto eksperymentować z różnymi układami, z różnymi, z różnymi właśnie akordami zawieszonymi, niekoniecznie diatonicznymi. No ale rodzi się pytanie też, czy każdy akord właśnie diatoniczny można ograć jakimś akordem zawieszonym, czy na każdym stopniu można taki akord zbudować, czy on będzie pasował i tym właśnie chcę się teraz zająć. Wspominałem już, że najczęściej z tego rodzaju akordami spotykacie się grając właśnie, ogrywając akord toniczny, względnie na piątym stopniu, a także może się zdarzyć, że to będzie fajne przejście na szósty stopień a, i tak dalej. Natomiast no, nie przeanalizowałem tego, które akordy rzeczywiście można zbudować na tych stopniach i to chcę Wam teraz pokazać. Zanim przejdziemy dalej, to może pokażę Wam jeszcze szybciutko tą progresję, którą zagrałem na początku. A więc C siedem, S A S dwa, S A S cztery, czyli dźwięki kolejno C, F, B obniżone, C, D. Następny akord to Des z wielką septymą i właśnie terc decymą oraz undecymą podwyższoną, akord właśnie S A S dwa. Mamy tutaj następujące dźwięki. Mamy Des, B obniżone, C, S i G. Kolejny akord to akord, który nazywa się Ges z wielką septymą, terc decymą, jest to akord zawieszony dwójkowy, S A S dwa. I ostatni akord tutaj to akord, który jest akordem B obniżonym z terc decymą, S A S dwa, S A S cztery. Następujące dźwięki: B obniżone w basie, As, B obniżone, C, S i G. I powrót do pierwszego akordu.
Nie byłbym sobą, gdybym nie zaprezentował Wam tych akordów w pewnym kontekście, a zatem pierwszy akord bez zmian. Tak jak go graliśmy, jest to septymowy C z dźwiękami zawieszonymi, akord zawieszony, nie zawierający tercji. Drugi akord zdecydowałem się troszeczkę uprościć w miejsce tej właśnie podwyższonego czwartego stopnia, tej undecymy, akordu tak zwanego lidyjskiego zawieszonego. Będę grał go troszkę prościej i bliższy przewrót tego trzeciego akordu, czwarty na deser. Posłuchajcie w takim razie z basem w kontekście. Posłuchajcie, mamy tu jeszcze jeden, jedną sekwencję i tutaj ten akord właśnie czwarty z tej mojej sekwencji. Przepięknie brzmi, można by go interpretować także jako, jako akord na przykład właśnie As z wielką septymą i z basem w, na B obniżonym, ale ja lubię myśleć o, o tym akordzie jako akordzie właśnie zawieszonym. Zresztą można go grać też w podstawowym tutaj przewrocie i wówczas też prezentuje się fantastycznie. Także tyle tym razem ode mnie. Grałem tutaj na przepięknej, przepięknej barwie pianina elektrycznego marki Arturia Stage siedemdziesiąt trzy V, to jest druga wersja, uwielbiam, bardzo dużo różnych odcieni, także polecam. To akurat brzmienie Velut, jeśli dobrze czytam. Spójrzmy do moich notatek, akordy zawieszone, dźwięki skali. No i zbudowałem tutaj w oparciu o kolejne dźwięki skali C-dur, kolejne akordy suspended four, czyli akordy sus czwórkowe. No i zwróćcie uwagę, że pierwszy akord, czyli akord C sus cztery, tu muszę zagrać prymkę w basie, żeby program poprawnie rozpoznał ten akord. No, wszystkie dźwięki należą do skali. Jeżeli chodzi o akord D sus cztery, również wszystkie dźwięki należą do skali. Jeśli chodzi o akord zbudowany na trzecim stopniu, czyli dźwięku E, również wszystkie dźwięki należą do skali. Ale już na przykład na czwartym stopniu pojawia się akord F suspended four, który zawiera właśnie obniżony, obniżony siódmy stopień skali durowej, a zatem nie jest już akordem diatonicznym. No i tutaj trzeba wziąć to pod uwagę, co za chwilę pokażę na przykładzie. Kolejny akord G oczywiście jest akordem diatonicznym, bo to jest właśnie piąty stopień. Tu bardzo często spotykamy się z akordami właśnie suspended.
Szósty stopień, tutaj również nie ma problemu. No i siódmy stopień, nawet jeżeli tu nie byłoby problemów, to tak naprawdę, chociaż tu mamy fis, który nie należy do skali, no chyba że mówimy o skali lidyjskiej, ale generalnie tu mamy do czynienia z akordem zmniejszonym, zatem ten akord i tak nie ma swojego akordu suspended tak naprawdę, no bo nie ma rozwiązania po prostu na akord podstawowy. Także widzimy już, że nie wszystkie akordy będą pasowały. Jeżeli chodzi o z kolei kombinację akordów suspended two, tutaj kolejny slajd, to widzicie, że akord zbudowany na pierwszym stopniu pasuje, na drugim stopniu również zawiera wyłącznie dźwięki skali, na trzecim stopniu zawiera już fis, a zatem ten akord musimy wykluczyć. Pasuje z kolei F suspended two, bo tutaj mamy wyłącznie dźwięki właśnie skali, to akord diatoniczny, G oczywiście pasuje, to dominanta, A pasuje, no i B wykluczamy. Tak jak widzieliście, nie wszystkie akordy zawieszone, zbudowane w oparciu o dźwięki skali C-dur, zawierają dźwięki diatoniczne. I tak na przykład akord E sus dwa zawiera fis, a akord F sus cztery, suspended cztery zawiera dźwięk B, czyli obniżony siódmy stopień skali C-dur. Zatem gdybym chciał na przykład, przypuśćmy, że mam taką melodię. No i w pierwszym wypadku gram C, a w drugiej części gram F. Zatem jakie akordy zawieszone mógłbym zastosować bądź w miejsce tych akordów, bądź żeby wzbogacić tę progresję? A więc jeżeli chodzi o pierwszy akord, to mógłbym tutaj zagrać na przykład C sus dwa, czyli ten akord. Posłuchajcie. To pasuje, ale również pasowałby w zasadzie akord zawieszony czwórkowy, czyli ten akord. Chociaż tutaj pojawia nam się pomiędzy dźwiękiem akordu F a właśnie dźwiękiem B tryton, więc no, należałoby rozważyć, czy ten akord na pewno jest najlepszy. Wszystko zależy od przewrotu, od tego, jakie napięcie chcemy zbudować. No ale generalnie, jeżeli chodzi o akord C, to nie ma problemu. Jeżeli chodzi o F, no to tutaj mam w zasadzie jedną tylko możliwość. Mogę zastosować akord C suspended dwa. Zobaczcie. Do tej melodii. I teraz zarówno jeżeli chodzi o akord, jak i o dźwięki melodii, one składają się wyłącznie z dźwięków skali C-dur. Jeśli zastosowałbym akord F suspended cztery, to tutaj ta melodia po prostu nie będzie pasować, bo zawiera dźwięk B, podczas gdy w akordzie suspended cztery dla F mamy B obniżone. Posłuchajcie.
To po prostu nie brzmi i trzeba coś z tym zrobić. A więc albo przechodzimy na skalę na przykład miksolidyjską, gramy B obniżone i to już wtedy pasuje, albo nie używamy po prostu akordu suspended four dla F w tonacji C-dur. Jak widać na zestawieniu, które przygotowałem, mam nadzieję, że się nie pomyliłem, w tonacjach durowych możemy stosować obydwie wersje akordów zawieszonych na pierwszym stopniu, drugim, oczywiście piątym i szóstym. W pozostałych wypadkach musimy być już ostrożniejsi. Jeżeli chodzi o skalę molową, no to oczywiście możemy stosować obie wersje akordów zawieszonych na pierwszym stopniu, a także na trzecim, tu będzie trzeci obniżony, czwartym i siódmym obniżonym. W pozostałych wypadkach zalecana jest ostrożność. Podsumowując, używanie akordów zawieszonych na dowolnym stopniu skali jest możliwe, ale ma swoje konsekwencje. I tak po prostu trzeba brać pod uwagę, na jakiej skali oparte są melodia czy linia basu i czy zastosowane akordy zawieszone będą pasowały, bądź dobrać po prostu do nich odpowiednią melodię. Akord sus cztery oparty na czwartym stopniu skali durowej zawiera obniżony siódmy stopień tejże skali. W tonacji C-dur będzie to po prostu akord właśnie F suspended four. I ten właśnie dźwięk jest charakterystyczny dla skali miksolidyjskiej. Zatem jeśli chcielibyśmy budować, wykorzystywać właśnie ten akord w swojej grze, to musielibyśmy używać właśnie skali miksolidyjskiej. Zobaczcie. To samo jeżeli chodzi o melodię. Drugi przykład. I tak z kolei akord oparty na piątym stopniu skali sus dwa zawiera podwyższony szósty stopień skali molowej, charakterystyczny z kolei dla skali doryckiej. A zatem jeśli chcielibyśmy ten akord wykorzystać w tonacji c-moll, to musielibyśmy ograć go dźwiękami skali doryckiej. Przypomnę dźwięki tej skali, a zatem podwyższony szósty stopień względem skali molowej, która brzmi tak. Ok.
Tak właśnie to brzmi melancholijnie. Czas wykorzystać wiedzę w praktyce. Ułożę sobie prostą sekwencję. Pierwszy stopień, czwarty stopień, pierwszy stopień, następnie drugi stopień, szósty stopień skali C-dur oczywiście, no i dominanta, czyli G, piąty stopień. Posłuchajmy, jak brzmi ta sekwencja. No i w zasadzie możemy zacząć już wprowadzać akordy zawieszone dla urozmaicenia takiej sekwencji. Zacznijmy od pierwszego stopnia. Tak jak wspominałem w skali durowej, pierwszy stopień to może być zarówno akord suspended second, jak i suspended fourth, czyli sus dwa lub sus cztery. Przypuśćmy, że wprowadziłbym tutaj mm, akord C sus cztery. Jeśli chodzi o czwarty stopień, to do wyboru mamy tylko akord sus dwa, a to dlatego, że sus cztery zawierałby dźwięk B obniżone, czy też, przepraszam, B, czy też H obniżone, a więc dźwięk należący, nie należący do skali C-dur, względnie należący do skali C miksolidyjskiej. Posłuchajmy zatem takiej kombinacji. Przepraszam, F sus dwa muszę wpisać oczywiście. Robi się już bardzo ciekawie. No i analogicznie możemy też próbować zastępować akordy na innych stopniach skali, również akordami zawieszonymi. Tutaj może to być akord D sus dwa bądź sus cztery oczywiście i podobnie na stopniu szóstym również mamy tutaj dość dużą swobodę, choć myślę, że użyję w tym wypadku akordu zawieszonego z dwójką, by zawierał dźwięk, by zawierał dźwięk H, który będzie nas prowadził do dominanty. No i tutaj ciekawostka, dominanta oczywiście też możemy użyć zarówno akordu suspended second, jak i suspended fourth, także wprowadzę tutaj w drugim takcie tej dominanty akord zawieszony z dwójką, a w ostatnim takcie zawieszony z czwórką. I posłuchajcie, jaka będzie pomiędzy nimi różnica.
I na koniec załóżmy, że chcielibyśmy komponować jednak w skali miksolidyjskiej. Być może melodia jest w skali miksolidyjskiej, zawiera, zawiera właśnie ten dźwięk H obniżone czy też B. A zatem wymieniam akord C suspended fourth na C suspended second, a z kolei F na sus cztery, tak aby zawierał właśnie ten dźwięk. Jednocześnie mogę wykorzystać na pierwszym stopniu akord właśnie z septymą małą. Posłuchajcie teraz. A zatem to wszystko na temat akordów zawieszonych w bardzo prostych konfiguracjach, właśnie w muzyce popowej, w muzyce rockowej, bardzo często wykorzystywane, brzmią przepięknie, także zachęcam Was do eksperymentowania.